Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zainstalować mody do Minecrafta używając CurseForge. Jak widzisz, mam tu Pixelmon, który jest po prostu Pokemonami w Minecrafcie. Ten i wiele innych modów możesz łatwo zainstalować, a ja pokażę Ci, jak to zrobić. Najpierw wyszukujemy CurseForge, a potem klikamy na ich stronę internetową. Następnie zobaczymy u góry Pobierz aplikację CurseForge. Klikamy na to, a potem wybierasz wersję samodzielną. Nie potrzebujemy do tego Overwolfa. Klikasz tutaj, pojawi się plik instalacyjny, a potem instalujesz go jak każdy inny program. Po zainstalowaniu otwierasz program. U Ciebie na początku będzie to wyglądać tak. Możliwe, że Minecraft nie pojawi się od razu. Jeśli tak się stanie, kliknij plus i wybierz skaluj komputer do gier lub ręcznie dodaj grę. A potem musisz to ręcznie tutaj dodać. Ale dla większości powinno być auto wykryte lub po kliknięciu plusa tutaj się pojawi. Klikamy na Minecraft, a potem możemy szukać modów. W moim przypadku mam na przykład Pixelmon. Szukamy więc Pixelmona i znajdujemy ten mod. Można też przeglądać i sortować według popularności. Tu widzimy obecnie najpopularniejsze mody. Widać też, że były one bardzo często pobierane. Jeśli chcesz jakiś mod, na przykład Battle EMC, po prostu go zainstaluj. Klikamy na niego i czekamy, aż się pobierze. Po pobraniu po prostu klikamy Play. To uruchomi Minecrafta. Widzimy, że Battle MC jest wybrane. Klikamy Graj i widzimy, że coś się przygotowuje. Teraz jesteśmy w Minecrafcie. Wszystko jest tu przygotowywane, aby gra działała poprawnie. To może chwilę potrwać. Przy pierwszym uruchomieniu Minecrafta pojawi się komunikat o zaufaniu. Wystarczy zaznaczyć pole i kliknąć Graj. I teraz czekamy. Jeśli pojawi się komunikat o braku pamięci, wróć do CurseForge, kliknij Ustawienia, potem Minecraft, znajdź przydzielona pamięć. Tutaj możemy to dostosować według tych zasad. Aby zmiany zadziałały, musisz zrestartować Minecrafta. Potem będzie wyglądać tak. Klikamy kontynuuj i możemy normalnie grać. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka. Pa.